Hejka, witajcie w dość nietypowym vlogu, ponieważ postanowiłam, że nagram Wam vlog z mojego remontu pokoju. Dzisiaj mamy pierwszy dzień remontu, taki myślę, że przygotowawczy. Ja jestem na razie na wysokościach. Stoję sobie na biurku i właśnie zrywałam z sufitu gwiazdki. Takie plastikowe, świecące gwiazdki. Nie wiem, czy ktoś może się orientuje. Takie gwiazdeczki fluorescencyjne, które miałam na suficie już od naprawdę długiego czasu. Ogarniam cały pokój, żeby go przygotować do tego remontu. Już jutro myślę, że będziemy zaklejać szafę, zaklejać okna i wszystko to, czego nie możemy wynieść z pokoju. Także mam nadzieję, że vlog Wam się spodoba. Będzie co najmniej, myślę, że z tygodnia, więc będzie dosyć długi, aczkolwiek myślę, że ciekawy. Dobra, ja wracam do pracy i do zobaczenia później. Hejka, witajcie ponownie. Dzisiaj mamy drugi dzień remontu. Pokazałam Wam już, co się działo w pokoju, a właściwie jak pokój wygląda. Teraz nie mogę tam nagrywać, ponieważ kurzy się, jest trochę brudno, więc ciężko by mi było w ogóle cokolwiek robić i mówić. Najlepiej, żebym tam nie wchodziła. Tata sobie pracuje tam, więc ja mu nie przeszkadzam. Jeżeli chodzi o to, co konkretnie dzisiaj robiliśmy, to zakleiliśmy wszystko, znaczy wszystko, zakleiliśmy okna, podłogę, szafę folią ochronną, żeby farba niczego nie zabrudziła i tak dalej. Zdjęliśmy żyrandol, żaluzje i wydaje mi się, że to wszystko. Przykryliśmy jeszcze łóżko i komodę też folią, ponieważ tych rzeczy nie wynosiliśmy, bo są ciężkie i w sumie nie ma po co ich wynosić, bo więcej by było roboty i tak dalej. I dzisiaj też tata coś tam robi, nie jestem do końca pewna co, ale na pewno jakieś ważne i potrzebne rzeczy. Tak więc jeżeli chodzi o pracę w pokoju, to myślę wszystko na dziś. Ja się z Wami żegnam i widzimy się jutro.
Hejka, witajcie trzeciego dnia remontu. Dzisiaj zaczęła się już tak jakby część właściwa. Wreszcie zobaczyłam, jak będą wyglądały moje ściany. Tak jak widzieliście, będą takie jakby jasno-beżowe. Kolor jeszcze się trochę zmieni, wiadomo, że dopiero jak farba całkowicie wyschnie, to będzie tak jakby ten kolor właściwy. Mi już się naprawdę podoba, mam nadzieję, że Wam też się podoba przyszłe nowe tło do filmów. Pamiętam, że pierwszego dnia mówiłam Wam, że vlog potrwa z jakiś tydzień i tak szczerze mówiąc trochę się rozpędziłam, dlatego że właściwie dzisiaj już skończyło się malowanie, jutro będą takie już jakby kosmetyczne sprawy, czyli wstawianie mebli, dodatków i takie tam. Więc teoretycznie vlog potrwa raczej cztery dni, ale to i tak będzie jeden z najdłuższych vlogów na kanale. Tak jak mówiłam, dzisiaj już tylko było malowanie, teraz już jest gdzieś koło szesnastej i skończyliśmy wszystko, znaczy ja tak za bardzo nie malowałam. Wiadomo, że lepiej, żeby zrobił to ktoś dorosły, doświadczony i tak dalej. Tak więc dzisiaj już koniec prac, jutro już finał. Będę mogła zobaczyć swój pokój wreszcie w nowej odsłonie, a Wy zobaczycie mój pokój w room tourze, e, w room tourze, który zrobię jakoś tak gdzieś pojawi się pewnie w połowie września, może pod koniec, coś takiego, dlatego że ten vlog dzisiaj mamy jeszcze wakacje, ale on pojawi się już we wrześniu, dlatego że najpierw chciałabym wrzucić Wam na kanał serię Back to School, jeszcze tak pod koniec wakacji i na początku września, także ten vlog przesunę trochę, będziecie mieli go z opóźnieniem, ale mam nadzieję, że Wam to nie przeszkadza. Tak więc teraz jest jeszcze sierpień, a ja go Wam wrzucę gdzieś tak w połowie września, więc to tak w kwestii informacyjnej. I to chyba wszystko na dzisiaj. Widzimy się już jutro. Hejka, witajcie jeszcze raz tego samego trzeciego dnia. Jednak zdążyliśmy już dzisiaj zrobić wszystko, meble są wstawione, także ja już mam swój pokój taki, jaki chcę. Jeszcze tylko go trochę przydekoruję, urządzę i tak dalej i będzie gotowy, także skończyliśmy. Jestem zmęczona, ale jestem szczęśliwa, że się udało. Możecie zauważyć, jak mniej więcej wygląda. Co prawda jest już ciemno i już jest wieczór koło dwudziestej, ale mniej więcej tak wygląda.
Oczywiście resztę, a właściwie cały pokój zobaczycie już w room tourze, który będzie, tak jak już mówiłam, jeszcze we wrześniu. Także mam nadzieję, że vlog Wam się spodobał. Jeżeli chcecie zobaczyć room tour, to pamiętajcie o łapce w górę. Będę wtedy wiedziała, ile osób jest chętnych go zobaczyć. No i do zobaczenia już niedługo. Pa!